Cześć i witajcie, z tej strony Kamilos i witam was bardzo serdecznie w 85. odcinku z GTA 5 Legendy i Teorie. A w dzisiejszym filmie sprawdzimy teorię o tym, czy w jednej z trumien, które znajdują się w obozie Lostów, znajduje się ciało Johnnego. Więc bez zbędnego przedłużania, zapraszam was do oglądania. Jednak zanim przejdziemy do sprawdzania tej teorii, to chciałbym, żebyście zostawili łapkę w górę i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie zasubskrybować, ponieważ jest to ogromna motywacja dla mnie, a także pomaga to w rozwoju kanału. Również napiszcie w komentarzach, jaką legendę bądź teorię chcielibyście, żebym sprawdził w tej serii. A teraz przejdźmy do sprawdzania aktualnej teorii.
I ain't no molester, Trevor. You're not asked.
Shut up before I molest you, all right? Now, is there anything else?
I looked through the phone directory. I did find a Michael DeSanta, about the right age, married with two kids.
What's his wife's name?
Amanda?
Amanda!
Yeah.
You're a genius, you moron. Come on, come here.
Woo!
Ah! Don't you ever not tell me things I want to know!
Sorry, Trevor.
Ron, you little bastard! Get out here! We're going to Los Santos!
Are we?
Not you, me and Wade.
What about me?
You're CEO of Trevor Phillips Enterprises. Find us some business so that we can make some money and tidy my shit up. Let's go, Wade, come on. I'm driving. You can jerk me off if I get bored. I'm joking. You can suck me off.
Are we gonna stop for ice cream?
Właśnie jesteśmy w misji Przyjaźń to Magia i Trevor wraz z Wade'em wyruszają do Los Santos w poszukiwaniu Michaela. Jednak na początku mają się zatrzymać w obozie Lostów, ponieważ to Trevor musi załatwić porachunki z Lostami i pozbyć się reszty Lostów oraz zniszczyć im obóz.
Where are your people at in Los Santos?
It's just my cousin there, Ron.
I tam będziemy mogli znaleźć trumny i właśnie wtedy rozpoczniemy naszą teorię w poszukiwaniu ciała.
He moved in with his girlfriend and Beach. Stop.
Zobaczymy, czy będą tam ciała Lostów, a także będziemy szukali ciała Johnnego, bo właśnie o to chodzi w tej teorii.
Families are Man, boy, you had 7 kids last year.
A jednak Trevor zabił wielu Lostów w ostatnich misjach i tych trumien będzie tam sporo.
I ain't seen him in a while.
Zobaczymy, czy będziemy mogli jakieś ciała tam znaleźć, czy jednak nie. Oczywiście pogoda się popsuła.
Guys, but where are we stopping
Zaczęło padać, w ogóle burza się zaczęła, więc jest klimacik.
over here?
Oczywiście tą misję można, a właściwie trzeba rozegrać po cichu, ale my nie będziemy się w to bawili.
Fine town.
Po prostu pozbędziemy się wszystkich lostów, którzy będą nam przeszkadzali i utrudniali poszukiwania. Wow, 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 gościu, jak ty wyjeżdżasz? Ja tutaj jadę, a gościu mi nagle zajeżdża drogę. I jesteśmy już prawie że na miejscu. Jest obóz, więc zatrzymujemy się.
The assholes here, they slipped. Ice took a hold of his whole place. You're lost, but you are not forgotten, brothers. We'll find that motherfucker.
Wyłączyłem światło, ale właściwie robimy to na głośno, więc było to zbędne. Ale zobaczcie, jesteśmy na miejscu. Oczywiście lości chcą się zemścić na Trevorze i chcieliby go szukać, ale zobaczcie, że Trevor przyjechał do nich na ich życzenie. No dobra, dawajcie. Czekam na was. No gdzie wy jesteście? Okej, tutaj widzę, że samochód się pali. Mam nadzieję, że tam żadnej trumny nie ma i nie zniszczę jej. Ale dobra, czekamy na nich. Dobra, oni tutaj już biegną do nas. Więc zaczynamy rozwałkę. Dobra, gdzie wy jesteście? Tutaj są. Dobra, mamy ich. Może włączę sobie szał Trevora. Będzie łatwiej się nam ich pozbywać. Tylko gdzie oni są? A, oni nas tu obiegają. Czy oni biegną do Wade'a? Poważnie. Będziecie atakowali bezbronnego Wade'a? Tak nawet nie wypada. Dobra, gdzie jest ten gościu? Dobra, tu jest gościu. Świetnie. Lecimy z nimi. Raczej nie powinno ich być tutaj zbyt wielu. Dobra, postówka go. Świetnie. Zginął. Tam mamy kolejnego za tą ciężarówką. Oczywiście lości mają tutaj tyle tych ciężarówek, ponieważ ładują na nie trumny. Dobra, giń gościu. Świetnie. Tu mamy kolejnego. Wow, wow, co ty robisz, typie? I co, jest spokojnie? Chyba jak na razie jest spokojnie, więc możemy poszukać trumien. Okej, tutaj żadnych trumien nie ma, tylko są ciała. Wrócę tutaj jeszcze do tego zepsutego wozu. Nie no, tutaj trumny żadnej nie ma. Tylko słychać silnik. Dobra, polecimy na początku tą stroną. Czy będą tu jakieś trumny? Rozejrzyjmy się. Mam latarkę w ogóle, czy nie mam latarki? Nie mam latarki. Mamy już latarkę, więc o wiele łatwiej będzie nam przeszukiwać ten teren i szukać trumien. Jak na razie jest tutaj pusto. Czy tutaj jakieś trumny były i ominąłem? Nie no, tutaj niczego nie ma, więc możemy wrócić z powrotem. Okej, tu jest czysto. Żadnych nie widzę. Czy w przyczepie jakby jakieś były? Nie wiem, ale wlecę do środka. Oczywiście te przyczepy mamy zniszczyć. W środku są normalne rzeczy, takie jak stoliki oraz krzesła. Żadnych trumien. Okej, lecimy dalej. Tutaj mamy Rebela. Czy koło Rebela jakieś trumny? Nie no, nie ma żadnych trumien. Dlaczego tutaj nie ma żadnych trumien? Co jest grane? Gdzie te wszystkie się znajdują. Jak na razie nie widzę żadnej, więc trochę lipa. Ale szukamy dalej. Czy tutaj jakieś będą? Nie no, tutaj by na pewno ich nie postawili. Dobra, tu mamy kolejną ciężarówkę. Na tej ciężarówce także niczego nie ma. Dobra, tutaj także niczego nie ma, więc lecimy dalej. Tutaj żadnych nie widzę. Mamy oczywiście motory. Tu mamy buggy, które sobie stoi, ale niczego więcej nie ma. No dobra, może tutaj koło sceny jakieś będą, czy nie ma? Nie, no nie ma żadnych. Na scenie na pewno, a czy tutaj koło sceny coś będzie? Czego nie widzę. Tu jest jakiś pojemnik. Myślałem, że tu będą worki z poćwiartowanymi zwłokami, bo jednak jest pewna ciekawostka, ale to nie w tym miejscu. Więc to by było ciekawe, jakby się tutaj pojawił taki kontener z workami. Okej. Tutaj jest załadowany, ale nie ma żadnych trumien. Okej, idziemy dalej. Na razie jest pusto. Tutaj także niczego nie ma. I tutaj jest ostatni wóz i zobaczcie. Tutaj powinny być trumny. I oczywiście są 3 trumny. Więcej trumien nie znalazłem. Może w środku będą jakieś? Sprawdźmy to. Nie no, nie ma. A jednak wszystkich zabił Trevor, było o wiele więcej. A na pewno by się nie zmieścili w tych trzech trumnach. Ale jednak je tutaj mamy. Więc teraz przejdźmy sobie do map editora i zobaczmy, czy coś się znajduje w tych trumnach. Zobaczcie, ta trumna jest pusta. W ogóle mogę sobie ją przenieść. Mogę. Zobaczcie, że jest nazwana 01, czyli mamy jeszcze inne. Okej, ta też jest pusta. I ta także się nazywa 01. Okej, przestawmy sobie ją. I tu mamy ostatnią, załadowaną. Zobaczmy, czy coś w środku jest. No i zobaczcie, ta trumna też jest pusta i także nazywa się tak samo. A spróbujmy sobie je skopiować. Zobaczmy, czy coś się pojawi w środku. A właściwie, czy ktoś się pojawi w środku. Nie wiem, które były skopiowane, więc muszę wlecieć we wszystkie. Nie no, tutaj nikogo nie ma i tutaj także nikogo nie ma. Tu jest ostatnia. Nie no, nikogo nie ma w tych trumnach. Okej. Zobaczmy, czy jak wsiądziemy do auta, to będziemy mogli z tą trumną wyjechać, czy jednak zsunie się. Jestem tego ciekaw. Nie no, ona się zsuwa, więc nawet z nią nie wyjedziemy. Jeszcze raz przejadę po całym tym obozie. Sprawdzić, czy na pewno czegoś nie ominąłem. Czy mam długie? Mam długie włączone teraz. Nie no, żadnych tutaj nie widzę, więc były tylko 3. I na pewno w żadnej nie było żadnego losta. Czyli na pewno nie byli w tych trumnach.
Okej, jedziemy teraz dalej. Zobaczyć, czy tutaj coś było. Nie, to tutaj niczego nie widać. Były tylko trzy trumny. Niestety. Te trzy trumny sprawdziliśmy. I w nich niczego nie było. Więc niestety, ale mi nie pozostało nic, jak powiedzieć, że ta teoria jest po prostu obalona. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to możecie zostawić łapkę w górę i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie zasubskrybować. Również zapraszam Was do filmów o podobnej tematyce, a póki co to by było na tyle. Na razie i cześć!